Z tej strony KOTangens, a my kontynuujemy naszą serię związaną z informatorem maturalnym na poziomie podstawowym. Zaczynamy w dniu dzisiejszym od zadania 10 i mamy wykres. Na wykresie przedstawiono zależność logarytm k od t, gdzie kt jest liczbą bakterii w próbce w czasie t, wyrażonym w godzinach, jaki upłynął od chwili t0 rozpoczęcia obserwacji. Tak? Czyli widzimy, że początkowo jest stabilna ta liczba bakterii, a później rośnie nam liniowo. I mamy pytanie, gdy upłynęły dokładnie 3 godziny od chwili t0, liczba k bakterii była równa. Czyli jak mamy 3 godziny, to mamy sytuację tą, tak? Czyli wiemy, że tutaj, że nasz logarytm k od t to się równa 3. Czyli my pamiętamy, że jeżeli mamy logarytm bez żadnych tutaj liczb, tak, to tak jak naprawdę by był to logarytm przy podstawie z 10. Czyli my szukamy czegoś takiego, żeby było, że 3 to się równa logarytm 10, znaczy tu nie piszemy tych 10, tylko po prostu z 10, tak? Czyli innymi słowy, to nasze k to musi być, k od t w tym przypadku musi być 10 do potęgi trzeciej, a zatem będzie to 1000. Zadanie 11 jest kolejnym zadaniem, w którym pojawiają się nam logarytmy. I mamy sytuację, że mamy pierwiastek z 2, pierwiastek z 2 oraz różne jego potęgi. I teraz co? I różne potęgi dwójki. Czyli pierwsze co, no to sobie zamienimy to na jakieś takie normalne liczby. Czyli tak, pamiętamy, że w przypadku, jeżeli mamy liczbę jakąś a, która jest pod pierwiastkiem n-tego stopnia, to tak naprawdę to jest dla nas liczba a do potęgi 1 przez n. Korzystając z tego otrzymujemy, że mamy tak 2 do potęgi 1 druga do potęgi drugiej. To mnożymy, czyli mamy 2. 2 do potęgi 1 drugiej do potęgi czwartej to mamy 2 do drugiej, zatem 4. 2 do potęgi 1 drugiej do potęgi ósmej otrzymujemy 2 do potęgi czwartej, a zatem 16. I teraz wrzucamy sobie z powrotem do naszego logarytmu, czyli mamy 2 do drugiej, I tu mamy 2 razy 2 do drugiej razy 2 do czwartej. To sumarycznie da nam logarytm z 2 do potęgi. Teraz mamy tak, 1 plus 2 to mamy 3, plus 4 to mamy 7. Siódemkę możemy sobie wyciągnąć przed logarytm. Mamy logarytm 2 z 2, co nam daje 1, czyli finalnie 7 i odpowiedź B. Pozostając w logarytmach mamy dane liczby a oraz b. I mamy zadecydować, ile to jest a plus b. Pamiętamy, że mając jakiś tam powiedzmy logarytm, mamy tak, logarytm a z b plus logarytm a z c, to daje nam logarytm a z b razy c. Tak, taki mamy wzór. No to w tej sytuacji, skoro tu pamiętamy, że też mamy sumę, to innymi słowy będziemy mnożyć to razy to w tym naszym logarytmie. Czyli mamy logarytm z 2 i tu w nawiasie pamiętamy 3 pierwiastek. I co tu widzimy? Tu mamy wzór skróconego mnożenia, tak? Będziemy mieć a kwadrat minus b kwadrat, bo tu mamy a plus b i a minus b. Dobra. Czyli co? Czyli jak to sobie wymnożymy, to mamy 3 razy 3 to mamy 9, razy 5 to mamy 45. Odejmujemy od tego 13, czyli otrzymujemy logarytm z 2, przy podstawie z 2 z 32. 32 to inaczej jest 2 do potęgi piątej. Piątkę możemy sobie przerzucić, tak? Czyli mamy 5 razy logarytm 2 z 2 i tak samo jak w zadaniu poprzednim, to nam da teraz 5, czyli odpowiedź D. W zadaniu 13 pojawiają nam się dwie niewiadome, czyli x i y. I teraz tak, mamy dane są dwie liczby x i y takie, że iloraz x przez y równa nam się 1 plus pierwiastek z 5 na 2. I teraz tak, mamy wyliczyć coś takiego, czyli x plus y przez x. No dobra, no to pierwsze co, to by nam się przydało troszeczkę tak wiedzieć, co do czego, tak? Czyli co? Czyli możemy inaczej to zapisać, że x to tak naprawdę równa się 1 dodać pierwiastek z 5 na 2 i razy y, tak? I dlaczego możemy tak zadecydować? No bo skoro wiemy, że iloraz ten x przez y, to wiemy, że iloraz ten istnieje, czyli y nie może być równy 0 z tego tytułu.
Dobra, czyli co? Czyli teraz jak chcemy x plus y, to x to jest dla nas 1 plus pierwiastek z 5 przez 2 y dodać y przez x, czyli znowu 1 dodać pierwiastek z 5 przez 2y. No dobra, czyli tak, to możemy sobie oddzielić i to, jak y wyciągniemy, to w nawiasie otrzymamy 1 dodać pierwiastek z 5 na 2 dodać 1 przez y też tu możemy wyciągnąć, czyli dostaniemy postać taką. Y nam się skróci i musimy teraz sobie to porządkować, czyli tak, mamy 1 dodać pierwiastek z 5 na 2, dodać, tu możemy jako 2 przez 2 zapisać i dzielimy sobie na 1 dodać pierwiastek z 5 na 2. To jak sobie zsumujemy teraz, to otrzymamy 3 dodać pierwiastek z 5 na 2 przez 1 dodać pierwiastek z 5 na 2, to otrzymamy 3 dodać pierwiastek z 5 na 2 razy 2 przez 1 dodać pierwiastek z 5. Dwójki nam się skrócą. I teraz tak. Otrzymamy finalnie 3 dodać pierwiastek z 5 przez 1 dodać pierwiastek z 5 i mamy wynik podać w postaci a plus pierwiastek z b przez c i to mają być liczby całkowite dodatnie. Czyli co? Czyli my nie możemy w takiej formie zostawić, tylko musimy wymnożyć. I musimy wymnożyć, korzystając też ze wzoru skróconego mnożenia, czyli przemnażamy sobie razy 1 minus pierwiastek z 5 przez 1 minus pierwiastek z 5. To powoduje nam, że na dole otrzymamy 1 minus 5. I teraz tak, co my tu możemy? Mnożymy to, czyli 3 razy 1 to 3, minus 3 pierwiastek z 5, dodać pierwiastek z 5 i minus 5. To otrzymujemy tutaj tak. 3 minus 5 to minus 2, minus 2 pierwiastek z 5 przez minus 4, co da nam tak. Minusa możemy sobie wyciągnąć, dodać 2 pierwiastek z 5 i przez minus 4, to tak minus nam się skróci. I tak, możemy jeszcze dwójkę wyciągnąć, to będziemy mieć 1 dodać pierwiastek z 5 przez 4. To nam się skróci i finalny wynik otrzymamy 1 dodać pierwiastek z 5 przez 2. Tak, i to będzie nasz wynik finalny.
Dobra. I kolejne zadanie, w którym pojawiają się dwie niewiadome, czyli mamy a i b. I teraz należy wyliczyć wartość takowego wyrażenia. Czyli co? No na początek musimy popatrzeć, że na pewno jak tu mamy już dzielenie, to możemy to zapisać jako mnożenie przez odwrotność tego, czyli mamy a razy b przez pierwiastek z a dodać pierwiastek z b razy pierwiastek z a minus pierwiastek z b przez a minus b. To tak, na dole co otrzymamy? Otrzymamy tak, a razy b przez, i tu po wymnożeniu otrzymamy znowu wzór skróconego mnożenia, czyli będziemy mieć a minus b. A na górze jeszcze pozostało nam domnożyć razy a minus b. I a minus b nam się skróci, pozostanie nam a razy b. I to a razy b możemy już podstawić te nasze wartości, czyli będzie pierwiastek z 5 minus 2 razy pierwiastek z 5 dodać 2. To po raz kolejny jest wzór skróconego mnożenia, czyli będzie 5 minus 4 to się nam równa 1. I koniec zadania, mamy 2 punkty. I pojawia nam się teraz zadanie, gdzie odpowiedzi poprawne są 2. Mamy dwie poprawne odpowiedzi i jak do tego się zabrać? Mamy tą liczbę x równą a minus i pierwiastek z 5 minus pierwiastek z 2 do kwadratu i a ma należeć do zbioru liczb rzeczywistych. W rozwiązaniu mamy uwzględnić fakt, że liczby pierwiastek z 2 i pierwiastek z 3 oraz pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3 są niewymierne i musimy znaleźć sytuacje, dla których liczba będzie wymierna, tak? Czyli pierwsze co, to możemy sobie ten nasz nawias przedstawić, jak on tam będzie wyglądał. Czyli tak, czyli to będzie 3 minus 2 pierwiastek z 6, bo mamy 2 razy pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 2 i dodać 2, tak? Czyli sam nasz x to będzie równy a. Jak mamy minus przed tym wszystkim, czyli będzie minus, a tu możemy jeszcze sobie to sumować, czyli to będzie 5 minus 2 pierwiastek z 6, czyli będziemy mieć minus 5 dodać 2 pierwiastek z 6. I teraz jak do tego tak naprawdę można by podejść? No, wiemy, że tak, skoro tutaj mamy coś takiego, tak, to to nam znowu da sytuację, że będziemy mieć na minusie 2 pierwiastek z 6 i na plusie będzie 5, tak, czyli to będzie finalnie 0,3. Czyli wiemy już, że może to być liczba b. Tak, liczba a nie może być, bo będziemy mieć pierwiastek. Tak, pierwiastek jest niewymierny. Tak samo jak żeby była szóstka, to też nie będzie pasowało. Natomiast w przypadku tutaj już, tak, D też będzie poprawną odpowiedzią, bo co? Bo pierwiastek nam się zredukuje i zostanie nam tylko ta liczba 12,5 minus 5, tak? Czyli 7,5 w tym przypadku. W przypadku podpunktu E, no to tak, tu nam się zredukuje ten pierwiastek, a tu później sobie znowu go wrzucimy, czyli znowu będzie niewymierna. I F, tylko odejmiemy pierwiastek z 6, ale jeszcze pierwiastek z 6 nam zostanie, czyli też to nie może być. Czyli finalnie odpowiedziami poprawnymi będą odpowiedzi B oraz D. I na tym zadaniu zakończymy sobie odcinek dzisiejszy. Jak zwykle zachęcam do subskrypcji oraz zostawienia jakiegoś komentarza po sobie w przypadku, jeżeli z jakimś zadaniem byłoby nie do końca coś jasne. I do usłyszenia w kolejnych publikacjach.